Kręcimy trzecią Violettę. Zajrzycie na plan?
Akcja!
Od rozpoczęcia prób aż po nagrywanie scen.
Zobaczcie, jak powstają nowe odcinki serialu.
Dziś jest pierwszy dzień zdjęciowy teledysku do piosenki En Gira.
Enhira.
Jesteście ciekawi, jak wygląda?
To chodźcie, pokażemy wam.
Dobra, dawaj.
Kręcimy klip do piosenki En Gira, a tak naprawdę to pierwsza scena pierwszego odcinka trzeciego sezonu. I nagrywamy już od samego rana. Teledysk będzie super.
Jak zwykle zaczyna się na lotnisku, ale tym razem to nie jest prawdziwe lotnisko.
7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Raz, dwa. Z tej pozycji robicie pełny obrót.
To jest pierwsze ujęcie, które właśnie nagraliśmy. Zrobiliśmy dwie próby, każdy jest w kostiumie, no i nagrywamy. Teledysk będzie po prostu genialny.
Tak, wszyscy.
Przygotowujemy występ do teledysku En Gira. Wszyscy tańczą, mamy super choreografię. Na początku trochę zwodzimy widzów, ale zobaczycie, że to będzie wielki show.
Gotowi?
Sami ocencie. Pa!
Byliście z nami na próbach, a teraz możecie zobaczyć teledysk do utworu En Gira.
Wyłącz.